Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Chciałem Wam opowiedzieć, jakie perypetie, jaką przygodę przeżywam ostatnio z firmą Kapud. Jak wiecie, miałem Androida od Kapuda i od Seicane. Sam nie wiedziałem, którego wybrać. Wybrałem w końcu Seicane, a Kapuda sprzedałem mojemu widzowi. Po czym widz napisał, że niestety nie działa ekran dotykowy. No ja byłem trochę zdziwiony, bo wszystko działało, kiedy pakowałem sprzęt. No ale mówię, okej, no to proszę odesłać, zwracam pieniądze. Sprzęt przyszedł, sprawdziłem, rzeczywiście ekran nie działał. No to sobie pomyślałem, okej, gwarancja, napisałem do Kapuda, to był chyba czerwiec, słuchajcie, opisałem problem i osoba na czacie, nie wiem kto to był, napisała, o, czy, czy byłbym w stanie sam wymienić ekran. No ja się trochę bałem, nigdy takich rzeczy nie robiłem. A ja mówię, okej, spróbuję, czy w razie czego utracę gwarancję, czy nie, jeżeli ja to rozbiorę sam. Oni mówią, że nie, coś takiego. I gość mi napisał, dobra, wysyłamy nowy ekran. Yy, I ja decydując się na to, odpowiadając im, że okej, spróbuję sam, rozkręciłem ten sprzęt, popatrząc, patrząc, czy w ogóle sobie poradzę, jak ten ekran się wymienia. No i było to w miarę proste, stwierdziłem, okej, no to czekam na ekran. Pokażę wam korespondencję, żebym nie był gołosłowny. A przy okazji, jak go rozkręcałem, to zauważyłem, że jest uszkodzona taśma i prawdopodobnie taśma była uszkodzona, a nie sam ekran. Ok, tutaj była wymiana tych wszystkich wiadomości. Oni mi na przykład napisali, że maybe the touchscreen cable is loose, tak? Czyli może się tylko kabelek yy, poluźnił. Zrobili mi strzałeczkę, żebym sprawdził. Aha, no to tym bardziej wtedy właśnie go otwierałem, żeby popatrzeć, czy czasem nie wyskoczył kabelek. A wszystko jak było widać, czy nie widać po dacie dwudziestego pierwszego czerwca. No i ja się chyba właśnie zapytałem, jeśli go rozłożę, czy czasem nie skrócę gwarancji. Please handle with care, czyli ostrożnie, the warranty will not be lost, czyli nie stracisz gwarancji. No ale w ogóle poprosili o zdjęcia. No i im napisałem, że puściłem zdjęcia.
Cały czas widzę dwudziestego trzeciego czerwca. No i zobaczcie, co odpisują po zdjęciach. Aha, zrobiłem zdjęcie tego uszkodzonego kabla, właśnie załamanego taśmy. I see. I'm sending you a touchscreen for replacement. Wysyłam ci nowy ekran dotykowy. Can you replace it? No i napisałem OK, I will try. Spróbuję. Wszystko dwudziestego trzeciego czerwca. No i po takiej wiadomości, gdzie jest po prostu napisane wysyłam nowy ekran, ja grzecznie czekałem. Tak sobie pomyślałem, że pewnie wyślą jakimś statkiem, żeby było oszczędnie, więc grzecznie czekałem, a szczerze powiedziawszy w ogóle o tym zapomniałem. No i po jakimś czasie, proszę bardzo, piątego sierpnia napisałem I haven't received the touchscreen, did you send it? Nie otrzymałem ekranu, czy go wysłaliście? No i oni się, słuchajcie, zaczynają tłumaczyć, że jak to, żeby wysłać, to trzeba zamów-, zrobić zamówienie, że oni nie mogą po prostu wysłać bez zamówienia, że proszę zrobić zamówienie na jednego dolara, no i w ramach wysyłki tego zamówienia oni mi wyślą. Ja wpadłem w wściekłość, pardon me, słucham, i powiedziałem, że nie dołożę ani grosza. Znaczy generalnie nie chodziło o tego dolara, tylko o to, że obiecali, że wysyłają. Ja po prostu straciłem dwa miesiące i nic. I oni się tłumaczą, że jak co, to mogą zmniejszyć na pół dolara, proszę bardzo, change it to zero point five, że mogą mi w ogóle zwrócić. A ja grzecznie zapytałem, why did you lie to me, dlaczego żeście mnie okłamali, pisząc, że wysyłacie, a dwa miesiące nic nie było wysłane. Oni się już tu tak tłumaczyli, że generalnie mnie się, ja już miałem dość tego. No i słuchajcie, ja rzeczywiście zrobiłem to zamówienie na dolara. Przeszły mi, że tak powiem, nerwy, ale powiedziałem, żeby wysłali jak najszybciej i rzeczywiście ekran doszedł, słuchajcie, w tydzień. Ja jeszcze raz napisałem, co będzie, jeżeli jednak nie wymienię, czy będę mógł go odesłać do was. Oni mi piszą, you have to believe in yourself, musisz uwierzyć w siebie, swoje możliwości, dasz radę. Tak, no wtedy jakby się jeszcze nie skapnąłem, dlaczego tak grzecznie piszą ładnie, ale słuchajcie, im cały czas chodziło o to, żebym ja czasem nie wysłał im sprzętu do Chin. I nie wiem dlaczego, słuchajcie, bo potem jest dalszy ciąg korespondencji, już się za chwilę dowiecie dlaczego, i cały czas zniechęcają, nie odpisują, żebym ja czasem nie wysłał do nich sprzętu, a ja pisałem do nich kilkukrotnie, proszę o adres, że wysyłam sprzęt w ramach gwarancji. Aha, no i widzę, że ekran doszedł dwudziestego piątego sierpnia.
Bo ja ładnie napisałem, że the touchscreen arrived today, ale cable is damaged the same way. Słuchajcie, przysłali kabel, ta, znaczy ekran z taśmą i zniszczony dokładnie tak samo, tak samo załamany jak tamten sprzęt i znowu mi skoczyło ciśnienie. A żeby nie być gołosłowny, tutaj ekran zapakowany w jakimś tam, w jakiejś tam gąbce i tak dalej. I tutaj jest załamanie. Zaraz wam to pokażę bliżej. Samego ekranu jeszcze nie odpakowałem. Jest tutaj owinięty taśmą. No i takie załamanie taśmy identyczne jak w oryginalnym sprzęcie. No i odpisałem im, co jest grane. Sprzęt, przewód jest znowu załamany. Oni poprosili, please take a connection photo and show it to me. A żeby przysłać zdjęcie tej taśmy. Ja zrobiłem trzy zdjęcia, na fotosiku wrzuciłem. No i oni odpisują, że kabel nie wydaje się być załamany. Proszę spróbować zainstalować. Wszystko się dzieje dwudziestego piątego sierpnia. Ja piszę, że jest ewidentnie dented, czyli załamany. Jeszcze jedno zdjęcie. On, oni piszą it's just bad, bent, it's not broken. Jest tylko przygięty, nie złamany. Ale ja sobie pomyślałem, ok, może nie jest do końca złamany, ale co jeżeli on tam się po jakimś czasie jednak coś tam się przerwie, a minie gwarancja. Więc powiedziałem, że chcę chyba nowy. Piszę, że nie mogę w to uwierzyć i w tym momencie, słuchajcie, otworzyłem cały ekran, czyli ściągnąłem folię i słuchajcie, nie mogłem uwierzyć. Proszę bardzo, ekran przysłali strzelony. Znaczy pewnie w przesyłce. No to słuchajcie, ja już wpadłem po prostu niemalże w szał. Tu taśma załamana, ekran strzelony i napisałem im dość, odsyłam wam sprzęt, naprawiajcie to w ramach gwarancji. No i kiedy napisałem im proszę o adres, widzę, że sprawa została przekierowana do jakiejś Ani i to było dalej dwudziestego piątego, sprawa przekierowana, po dwóch dniach nie było żadnego newsa, żadnego adresu, więc napisałem, co jest grane, dwa dni mija, nic nie odzywacie się, na jaki adres mam wysłać. O, jakieś drobne błędy tu się przytrafiły w pisowni, no opisałem na telefonie. A oni, słuchajcie, znowu send me the pictures, a ja chyba im wysłałem. Tak, tak, wysłałem, bo się pytam what pictures, jakie zdjęcia, jak ja im już wszystko wysłałem. A no i oni, jeśli touchscreen is broken, I will reissue a touchscreen, czyli wysyłają mi ponownie. A ja na to, że nie, I'm sending the unit to you. Wysyłam wam sprzęt. Oni mnie cały czas zniechęcają, jeśli wyślesz do Chin, zapłacisz sześćdziesiąt dolarów za wysyłkę.
A ja odpisałem, że to będzie kosztowało około trzydzieści dolarów, proszę mi wysłać adres. A ci dalej, że jak będą naprawiać i że jak wyślą go, że jeszcze raz będę płacił jakiś V A T, nie wiem niby jaki V A T, jak ja nic nie kupuję. Więc cały czas mnie zniechęcają. Więc pytam, jak mogę płacić jakiś V A T za używany produkt naprawiany, a nie kupowany. No i oni piszą, who knows, kto wie, czyli generalnie mnie cały czas zniechęcają. trzydziestego pierwszego sierpnia, czyli mija kilka dni. Dalej nie wysyłają adresu, więc pierwszego września asking again, proszę ponownie, na jaki adres mam wysłać sprzęt. No i drugiego września łaskawie, dobrze, wysyłamy ci adres. I słuchajcie, wysyłają mi taki adres, masę różnych informacji. Nie wiedziałem, o co tu chodzi, jak to w ogóle wpisać, kiedy druk na poczcie, słuchajcie, nie zmieści tyle informacji, więc musiałem grzebać w internecie, co to w ogóle jest, jak to po, poszeregować na miasta i tak dalej. Oni tu powypisywali jakieś prowincje, dzielnice, które nie są w ogóle potrzebne do adresu. Wiadomo, że to ma być miasto i tak dalej, więc zanim to rozszyfrowałem, a właśnie wróciłem, słuchajcie, z poczty. Oto mój kwitek, zapłaciłem, słuchajcie, sto szesnaście złotych. Ten adres jakoś tam próbowałem to pogrupować. Tu jest spółka, firma, była pusta linia, no to tam powpisywałem te różne ulice i tak dalej. Zebrało się w ogóle konsylium na poczcie, trzy panie debatowały, bo nigdy w życiu nie wysyłały przesyłki do Chin. Jak to w ogóle zrobić i tak dalej. A do tego one musiały to wszystko wklepać do internetu, do komputera i pani się pyta, jaki jest numer lokalu, że ją nie puści system, jeżeli nie będzie numer lokalu, a tu słuchajcie, nie ma numeru lokalu. To musi być jakiś olbrzymi wieżowiec. Yy, w ogóle to jest miasto Shenzhen. A jak kuknąłem do internetu, to tak wygląda Shenzhen, czyli same bydlackie wieżowce. No i to jest jakiś wieżowiec zatytułowany budynek A dziesięć, ósme piętro i tak dalej. No i mówię pani, że oni wygląda na to są na całym piętrze, nie mają jakby lokalu. No i pani ostro debatowała na poczcie, to co ma wpisać, ósme piętro i tak dalej. No takie, słuchajcie, trochę dziwne sytuacje. Ja napisałem wartość sprzętu w dolarach. Oni powiedzieli, że musi być po polsku, więc wpisałem tysiąc siedemset złotych. No nic, tak wygląda historia z Kabudem. Ciekawe, czy dojdzie do nich, czy się nie zgubi po drodze. No i jak będzie z wysyłką.
Dzięki. Trzymajcie się.